Nagrody za 8 winów, tak? Dobra, lecimy wszystko po kolei. Tam jeszcze jakieś są nagrody z karnetu. Jest super. Co to jeszcze jest? O! Walkout? Bruno będzie. Dobra, liczby niewymienne. O, walkout, walkout, walkout. Daj, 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 daj. Nie no, kurwa żarty. Dobra, 5 piłkarzy 8-3 plus. O! Eventowe, proszę coś dobrego. Tak kurwa chyba. Nie, Tela. 8-4 razy 3. Nawet bez walkoutu. Ostatnie 8-5 razy 2. Cokolwiek. Jest dobra, walkout. Wymienny walkout. Czy to jest Bruno, kurwa? Nie, co to jest? Palmer? To jest Palmer, ale na podwójnym. Z kim? Naprawdę, z Rice'em. To niezły ryż.